Cześć, witajcie krewetkomaniacy. Po nocy, po nocy troszkę trupków się pojawiło. Oczywiście ee, nie jest to jakaś ogromna ilość, ale jednak to są krewetki bardzo wrażliwe, wiecie, wyłowione z jeziora. No. I nie jest to takie proste. Widzę, że są też e, wylinki, więc jest jakiś mały sukces. Mam nadzieję, że po tej wylince będą żyły. O, no ale wiecie, tutaj wyłowiłem truposzki. Jeżeli będziecie mieli kiedyś krewetki Sulawesi i będą wam padać, to wyławiajcie te trupki. Ze względu na to, że one będą psuć wodę, będzie zwiększa się poziom azotanów, fosforanów. E, a, przepraszam. Co nie jest wskazane. Nie wiem, ile może padło po nocy. dziesięć, dwadzieścia? Coś koło tego. Jutro zobaczymy, ile padnie. W sumie ja zobaczę po nocy. Są krewetki bardzo skryte. To jest po prostu bliźniacza krewetka do harlekinów. Jakikolwiek mój ruch, to już spierdziela. O, tu kardynałek przyszedł chyba dodać im odwagi. No. No ale cóż, jak się jest pasjonatem, to się liczy człowiek ze stratami. Mam nadzieję, że wszystko będzie żyło. Tutaj robię taką małą podmiankę jeszcze. No, dobra, to życzę miłego piątku trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To trzymajcie się, na razie, cześć.